No, wracam z zakupów. Tu jest wejście do mojego hostelu, ale <clears throat> zanim tam jeszcze wejdę, pokażę wam, dlaczego prawdopodobnie udało im się uniknąć wilgoci. Tak jak mm, nie udało się to innym hostelom w środku Mediny, ponieważ my jesteśmy zaraz przy oceanie, przy wejściu do portu, więc jest przewiew powietrza. Tam widzicie już plaża, prom do Hiszpanii i za tą wieżą, za minaretem już widać Hiszpanię dzisiaj przy pięknym dniu. Oh fuck! Oh shit! <laughs>
<laughs> What are you doing here?
Nie, nie uwierzycie, kto to jest. E, powinna być w Hiszpanii. Nie, wyreżyserowaliśmy to. Właśnie dwie minuty temu, dwie minuty temu. I'm just explaining that was, this is, this is crazy, this is crazy.
Are you in the Riot Hostel?
Wychodziłem właśnie z hostelu. Ona powinna być z Hiszpanii, jak pamiętacie, jechała. Where did you go with Khalid? That was to Casablanca. A long time ago.
Yeah. Ah, long time ago.
You were going to Casablanca and then you meant to be in, in Cordoba.
Yes. We were in we were in Casablanca, and then from Casablanca we go to the countryside to his family.
Yeah.
After that we were in the Rif Mountains, crazy fucking like in the middle of the nowhere.
How do you like that?
Amazing!
But you were meant to be in Cordoba. I thought that you...
I, I was in Portugal. I'm back.
<laughs> Niesamowite. No więc dopiero co się stało, to there was a Norwegian guy, Kai, and Russian girl, Natalie.
I'm back.
I met them after two, two weeks.
Mm-hmm.
Uh, walking down this uh, three, three days ago on the beach. Where's the beach? The beach is there.
Hi.
Uh, you know, I spent another two days with them. Uh, but I honestly, I did not expect that.
Yeah.
This is crazy.
No, same.
I, I was sure one hundred percent that you are in Cordoba.
Nie wierzę w to po prostu, co się, co się wydarzyło. Eee, after how many weeks? That will be a month or something.
Yeah.
No, no.
Essaouira,
From Essaouira, you and Khalid, I was playing for you. You were taking out, uh, you were hitchhiking. And then you got to Spain, you got to, uh, to Portugal.
Portugal, Porto, back because I missed Morocco so much.
Okay. Ona dzisiaj, dzisiaj przyjechała tutaj do, do Tangieru i jest w moim hostelu, e, minutę stąd. It's crazy. It's just crazy.
It's crazy.
Welcome to Morocco.
Ah, thanks.
Hej, a zobaczcie, gdzie przyszłem dzisiaj spać. Nie było miejsca w pokojach, bo jest weekend. Powiedzieli, że jak chcę, to za osiemdziesiąt dirhamów, czyli za osiem euro, a nie za dwanaście mogę spać w holu. Nie było super wygodnie, ale lepsze niż nic. Kosmos, co? A z tej strony nikt? Co jest, chłopaki? Pokażcie, co potraficie. Bardzo ładnie, bardzo.
No, ja słuchajcie, już zakupiłem daktyle w prezencie i magnesy. I nie udało się nakręcić wywiadu z, z Leoni. Po prostu wyjechała e, nieoczekiwanie, nie było czasu, żeby, żeby to wszystko sfilmować. E, Jak tylko spotkaliśmy się przez przypadek, widzieliście, to było, to było nie, nie, nie do uwierzenia. Po miesiącu czasu zabrałem ją na, na Harirę, także, także też jej nowe doświadczenie, pomimo tego, że z Khalidem, jak pamiętacie, wzięła autostop i zatrzymali się później u Khalida rodziny przez osiem dni, także, także miała okazję doświadczyć Ramadanu, ale nigdy na mieście u obcych ludzi nie jadła za darmo, tak jak się to często dzieje, tylko trzeba wiedzieć, gdzie iść. No i niestety, no, przepraszała w es em esie, bo obiecała mi, że będzie dla was bardzo fajny wywiad. Nie udało się. Miałem przygotowane pytania. Przez jakiś czas doświadczała Ramadanu, uczyła się języka. Później się rozstali z myślą, żeby się spotkać jeszcze raz i uderzyć tam, gdzie ja chciałem, ale miesiąc temu. Do Mauretanii, do Senegalu. Oni wtedy jeszcze nie byli gotowi. Teraz, teraz już są, mają się spotkać niedługo. I e, szkoda, że nie udało nam się e, ze Essaouiry prosto uderzać tam. No ale oni nie byli gotowi. E, ja wtedy byłbym z grupą, z grupą większą, na pewno byłoby mi raźniej. E, co się stało? Oni się rozstali. E, Leoni pojechała do Hiszpanii na kilkutygodniowy kurs cyrkowy, uczyła się tam żonglerki, tańca, chociaż już jak widzieliście w hostelu dosyć fajnie sobie radziła, ale rozwijała się jeszcze na kursie w, w Granadzie bodajże, albo w Kordobie.
E, no taka pozytywna osoba, jak widzieliście, e, otwarta. E, I co się stało? Aha, pojechała później, tylko nie wiem, czy sama, czy, e, czy z kimś do Portugalii i w Porto e, żonglowała piłeczkami na ulicy. No taka dosyć e, ciekawa historia. Czasami wi- widujecie pewnie e, tego typu artystów na ulicach. Ona powiedziała, że dosyć fajnie się zarabiało. Coś tam sobie odłożyła, więc może jechać do, do, e, do Senegalu. I tyle. Zobaczcie sobie jeszcze okolice tego Marchand Parku, gdzie byłem na kawie parę razy z ludźmi czy sam. E, Dzisiaj miałem jechać jeszcze na e, przylądek Spartel e, z Francuzami ode mnie z hostelu. Zapraszali do taksówki, bo to jest przejażdżka dwudziestominutowa. Jak będziecie mieli okazję kiedyś, możecie, możecie się e, tam zabrać. Jest to taki punkt z latarnią morską, gdzie widać Gibraltar po prostu. Stykają się wody Oceanu Atlantyckiego i Morza Śródziemnego. Ale ja nie czułem tego dzisiaj. Po prostu miałem, miałem tanią opcję dostać się tam, składając się z kilkoma osobami, ale po prostu za dużo, za dużo spraw na głowie, bo jutro już wylot z Maroka po prawie dwóch miesiącach. Za parę dni koniec Ramadanu, ale już nie miałem siły czekać do końca. Może powinienem był przeżyć cały Ramadan. No nie wiem. Dzisiaj ostatnia Harira. I chyba, chyba tyle. No, Maroko polecam, chociaż społeczeństwo jest, jest mocno, mocno odjechane. Na ulicach czasami trzeba być bardzo asertywnym. Tak jak ja wczoraj między innymi musiałem ludzi przeganiać, bo podbiegają do was i, i krzyczą coś po swojemu, wyciągają dłoń. Więc e, wiadomo, jak to się skończy, będzie naciąganie na, na, na różne, różne atrakcje, różne pro, produkty ich i tak dalej. Jeśli chcecie tego uniknąć, możecie zrobić tak jak ja wczoraj albo wielu innych e, podróżników, e, po prostu zareagować, e, ale o co chodzi, jaki problem masz i w ogóle nie podawać ręki, bo, bo to często są po prostu jacyś, e, jacyś narkomani z ulicy, którzy gdzieś was podprowadzą, licząc na, e, licząc na jakiś tam procent od sprzedawców. Także nie ma co się za bardzo takimi ludźmi przejmować. Oczywiście w miarę rozsądku, żeby nie przeginać, nie być zbyt agresywnym, bo e, turyści od Marokańczyków też potrafią dostać po mordzie, mówiąc brzydko. E, były takie przypadki, ale Ale wiadomo, no, trzeba pokazać, gdzie są pewne granice. Z mojego doświadczenia wynika, że uśmiechy i bardzo takie miłe podziękowanie nie wystarcza, bo zaraz będzie trzeci, piąty, dziesiąty raz namawianie do kupna czegoś, więc lepiej oszczędźcie sobie tych, tych dni na uśmiechy, pierwsze, pierwsze dni, tygodnie, bo to niewiele, niewiele wam pomoże. Znaczy, ocenicie sami sytuację, a ja już nie będę ględził, tylko was podprowadzę na to miejsce, gdzie są groby fenickie. Jeszcze raz byłem tutaj i z Leoni, nie, z Leoni, przepraszam, nie udało się jej podprowadzić, z, z Kajem i Natalią, jak pamiętacie, albo i nie, i z Chinką z Hongkongu. Dzisiaj przy ładnej pogodzie wreszcie uda się zobaczyć Hiszpanię. Powiem szczerze, że myślałem, że i tak będzie jej więcej widać, ale coś tam zobaczycie. Kadyks będzie mniej więcej tam, gdzie mój palec. Tarifa, taka stolica surferów w Hiszpanii, będzie mniej więcej tam. Tu macie port. O, nie pogadam dzisiaj, strasznie wieje. No tu macie groby fenickie, bo wcześniej nie mieliśmy nawet pojęcia, że, że to są e, jakieś wartościowe wykopaliska, ale faktycznie no tam czwarty wiek przed naszą erą, o ile pamiętam, a tak naprawdę nie jest to zabezpieczone, nie ma żadnych e, plakietek. Widzicie, to są groby Fenicjan e, z pudełkiem e, soku pomarańczowego. Widocznie już wtedy Fenicjanie znali tego typu rozwiązania Tetra Pak. Może to jest element właśnie wystawy. O kurczę, powiem wam, że podcina mi nogi.